A jednak ironicznie w tej samej chwili ludzie, którzy patrzyli na ten znak, nie dostrzegli w nim niczego więcej niż zjawisko. Tak jak słońce zasłoniło swoje światło, tak i oni pozostali ślepi naprawdę. Wielu z tych, którzy stali wokół krzyża, domagało się znaku z nieba. A gdy dostali znak, nie potrafili go zrozumieć. Bo jakże inaczej można opisać tę ślepotę duchową, niż jako ciemność, która nie tylko objęła ziemię, ale i serca, które nie rozpoznały swojego Zbawiciela. To była ciemność sądu i śmierci, ale zarazem ciemność nadziei. W samym środku tej nocy Jezus pokonał mroki grzechu, wytyczając drogę do światła, które nigdy nie zgaśnie. Ciemność nad ziemią stała się znakiem nadejścia nowego poranka. Poranka, który zwiastował jego zmartwychwstanie. W tej głębokiej, nieprzeniknionej ciemności miało narodzić się światło, które rozproszy każdy cień, przynosząc nadzieję dla wszystkich ludzi. Gdy ziemia przestała drżeć, a ciemność ustąpiła, w tej przejmującej ciszy wydarzyło się coś, co poruszyło serca tych, którzy byli świadkami śmierci Jezusa. Rzymski setnik, dowódca oddziału żołnierzy, który miał pilnować egzekucji, spojrzał na krzyż i wypowiedział słowa, które na zawsze zapadły w pamięć. Wobec ogromu tego, co zobaczył, wyznał: prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. To wyznanie z ust rzymskiego żołnierza miało ogromne znaczenie. Setnik, człowiek, który widział niezliczone śmierci, był nawykły do przemocy i twardego życia. Teraz drżał w obliczu tajemnicy, którą zobaczył na Golgocie. On, który miał za zadanie nadzorować wykonanie wyroku, nagle dostrzegł, że ten, którego skazał, nie jest zwykłym człowiekiem. Przeżył na własne oczy przemianę. Z człowieka, który przywykł do widoku śmierci, stał się świadkiem, który dostrzegł świętość. Setnik musiał czuć się wstrząśnięty. Patrzył na Jezusa, na jego milczenie, godność, cierpliwość w obliczu bólu i zobaczył coś, czego nigdy wcześniej nie widział. Żaden ze skazanych, których wcześniej prowadził na śmierć, nie okazał takiego pokoju, takiej miłości, nawet wobec tych, którzy zadali mu cierpienie. Jezus modlił się o przebaczenie dla swoich oprawców, mówiąc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Słowa, które musiały rozbrzmiewać w sercu setnika jak echo, nie dające mu spokoju. To wyznanie, prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym, to nie były słowa rzucane na wiatr. Były to słowa kogoś, kto zrozumiał, że to, co działo się na krzyżu, było ponad ludzkie pojmowanie. Setnik doświadczył prawdy, która złamała twardość jego serca, która przekroczyła bariery jego wojskowej dyscypliny i obojętności. Jego wyznanie było jak znak, że nawet najtwardsze serca mogą zostać poruszone przez prawdę i miłość Jezusa.
I być może to wyznanie jest jednym z najpotężniejszych znaków tamtego dnia. Świadectwo człowieka, który widział cierpienie i śmierć, ale który w Jezusie dostrzegł coś, czego nigdy wcześniej nie widział. Świętość, która wykracza poza życie i śmierć. Na Golgocie, pod krzyżem, ten twardy żołnierz ugiął się wobec prawdy, że Jezus był naprawdę Synem Bożym. W chwili śmierci miłość Chrystusa poruszyła serce tego, który jeszcze chwilę wcześniej patrzył na Niego jedynie jako na skazańca. W końcu, jak mówi stare powiedzenie, ziemia jest zawsze równa u stóp krzyża. W obliczu krzyża wszyscy, niezależnie od pozycji, statusu czy przeszłości, mogą stanąć na równi, w obliczu tej samej prawdy i tej samej miłości. To, co wydarzyło się na Golgocie, miało siłę przemiany nie tylko dla setnika, ale i dla każdego z nas, bo każdy może znaleźć przebaczenie i nowy początek u stóp krzyża. Pięć wydarzeń po śmierci Jezusa. Pięć znaków, które przeniknęły mrok tamtego dnia. Każdy z tych znaków był nie tylko dowodem na boską moc, ale także przypomnieniem, że Jego śmierć nie była zwykłym końcem. Była to chwila, która rozdarła zasłonę między niebem a ziemią, która pokonała śmierć i otworzyła drzwi do życia wiecznego. Trzęsienie ziemi i pęknięcie skał. Natura sama odpowiedziała na cierpienie swojego Stwórcy. Otwarcie grobów i zmartwychwstanie świętych. Zapowiedź, że Jego śmierć jest triumfem nad śmiercią, początkiem życia, które się nie kończy. Rozdarcie zasłony w świątyni. Symbol zniszczenia bariery, która przez wieki oddzielała ludzi od Boga. Ciemność, która spowiła ziemię, przypomnienie o sądzie i żałobie całego stworzenia, gdy jego światło zdawało się gasnąć. I wreszcie wyznanie setnika, człowieka, którego serce, tak twarde jak skała, zostało poruszone przez prawdę, że Jezus naprawdę był Synem Bożym. Te wydarzenia to świadectwa, które przemawiają do nas przez wieki. Są zaproszeniem do refleksji nad tym, kim był Jezus i co oznacza Jego ofiara. Jego śmierć otworzyła drogę, która prowadzi nas do Boga. Drogę, która jest dostępna dla każdego z nas. Przekraczając barierę śmierci, Chrystus przeniósł nas z ciemności do światła, z oddalenia do bliskości, z grzechu do przebaczenia. To nie tylko historia, którą możemy poznać. To historia, która może nas przemienić. U stóp krzyża ziemia zawsze pozostaje równa. Bez względu na to, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, jakie są nasze błędy i słabości, krzyż jest miejscem, gdzie każdy może znaleźć miłość, przebaczenie i nowe życie. Niech ten przekaz pozostanie w twoim sercu, bo choć Jezus oddał swoje życie, to właśnie Jego śmierć przyniosła życie.
Pięć znaków po Jego śmierci nie tylko przypomina nam o potędze Boga, ale także o Jego miłości, która przenika każdą ciemność. Dziś i zawsze mamy dostęp do tej miłości. Wystarczy, że się odważymy podejść bliżej, na równą ziemię u stóp krzyża. Jeśli czujesz moc tej opowieści, subskrybuj nasz kanał, aby pogłębiać swoją wiarę i odkrywać kolejne historie, które uczą i inspirują. Chcemy usłyszeć od Ciebie, który z tych pięciu znaków najbardziej Cię poruszył i dlaczego. Podziel się swoimi refleksjami, abyśmy razem mogli wzrastać w zrozumieniu Bożej miłości.